Dobry, dzień dobry. Witajcie kochani na moim kanale. Ja mam na imię Gosia. Przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem na kwiecień 2025 dla Koziorożca. Bierzcie, moi drodzy, ze sobą to, co z Wami rezonuje, resztę oczywiście odrzucajcie, nie dopasowujcie na siłę, bo to nie ma sensu. Jeśli będzie z Wami rezonowało, to bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Lecimy. Co dla Koziorożca w kwietniu? Dobrze. Ok, co ja tutaj widzę, moi drodzy? Co w tym kwietniu? Widzę takie pewnego rodzaju spętanie, takie uzależnienie od czegoś lub od kogoś. Jeśli by to się tyczyło relacji, związku i relacji miłosnych, to może być tak, że osoba, z którą jesteście, jest bardzo niedojrzała i wy to teraz zauważacie. I czujecie przez to takie trochę zniewolenie, bo chcielibyście, żeby związek, w którym jesteście, opierał się na podejmowaniu takich dojrzałych decyzji, takich stanowczych decyzji. Wiecie, jak facet, to żeby on był jak facet, a nie jak dziecko niedojrzały i taki trochę niestabilny emocjonalnie. Chciałybyście, żeby on po prostu podejmował decyzje typowo męskie. A tutaj kreuje się sytuacja taka trochę naiwność, taka niedojrzałość emocjonalna, taka nie do końca dojrzała. Za to wy, kochane, czujecie się w tej relacji, tak samo może być odwrotnie, tak samo może być, jeżeli chodzi o kobietę, tak? W przypadku mężczyzn. Wy, kochane, moi drodzy, wy czujecie się tacy zniewoleni przez tą sytuację, tacy uzależnieni od tego troszeczkę. Nie chcecie już tego. Potrzeba jest wycofania się do własnego wnętrza, żeby móc odpowiedzieć sobie na pewne pytania. Czego tak naprawdę chcę? Bo wy jesteście bardzo, bardzo dojrzali emocjonalnie. I oczekujecie od drugiej strony tego samego, ale tutaj tego nie ma. Tutaj tego nie ma, ponieważ no jest takie rozchwianie emocjonalne. I czujecie się bardzo tacy spętani tą relacją. I potrzebujecie czasu dla siebie, żeby móc przemyśleć sobie pewne rzeczy, poukładać sobie w głowie, żeby móc czuć się spełnionym, tak? Żeby móc podjąć jakąś decyzję odnośnie tego związku, moi drodzy. Jeśli to ma dotyczyć związku. Bo może być też tak, że jakakolwiek sytuacja w waszym życiu was bardzo mocno ogranicza, tak? Bardzo jesteście tak, czujecie się osaczeni. Czujecie się osaczeni i potrzebujecie przestrzeni. Ta przestrzeń wam w jakiś sposób jest zabierana. I to sprawia też takie wycofanie. To powoduje takie wycofanie. Wy tak naprawdę już nie wiecie, pogubiliście się w pewnym momencie, tak? I chcecie odnaleźć na nowo siebie, żeby poczuć spełnienie, radość, szczęście. To gdzieś w pewnym momencie się pogubiło. I tu trzeba to odnaleźć na nowo, bo wy już tak nie chcecie. Ok, co tu mamy dalej? Dla osób w związkach też może być osoba trzecia. To możecie być wy lub wasz partner, który gdzieś tam błądzi, tak? Mhm. Dopowiemy sobie kartę, moi drodzy. Potrzeba wam jest tego takiego, takiej opoki, takiego oparcia, żebyście wy mogli poczuć to szczęście takie, to zadowolenie z siebie, ten taki entuzjazm, bo gdzieś to po drodze zostało zgubione. Dobrze. Dołożymy sobie kartę, zobaczymy, o co tutaj chodzi.
No jest do podjęcia też, będzie do podjęcia jakaś decyzja, będzie do podjęcia jakiś wybór. Może przez to właśnie uzależnienie od czegoś, od kogoś, przez to spętanie, przez to taka niemożność odnalezienia siebie, musicie dokonać jakiegoś wyboru, tak? W którą stronę się udać? Jak to rozwiązać? Jak to sobie poukładać? Tak, znowu. To może być odnośnie relacji. Podjęcie wyboru, dokonanie wyboru, podjęcie jakiejś decyzji. Czy ja na pewno chcę być w tej relacji, tak? Czy ja na pewno czuję się dobrze w tej relacji? No na moje nie. Bo wy jesteście osobą, która wie, czego chce. Która potrafi ogarnąć bardzo dużo rzeczy. Ale czy ta druga strona jest taka sama? Ta druga strona jest taka troszeczkę, mam wrażenie, z podejściem takim trochę dziecinnym, tak? Takim niedojrzałym. Niedojrzałym jak na swój wiek. O, może tak. Dlatego w was budzą się wątpliwości, wy czujecie już osaczenie i wy już tak, no wy już macie tego po kokardkę, tak? I czas dokonać wyboru, czy ja na pewno chcę być w tej relacji. Bo jeśli by ta, bo ta sytuacja też może, jeśli by ta sytuacja tyczyła się pracy, moi drodzy, no to czas podjąć decyzję. Bo wy czujecie się uzależnieni, osaczeni przez, może to być szef, może to być szefowa, mogą być to współpracownicy, którzy w jakiś sposób wpływają na to, że źle się czujecie w tej pracy. Wy potrzebujecie rozwinąć skrzydła, ale tutaj te skrzydła wam są troszeczkę podcinane i jest potrzeba wycofania się do swojego wnętrza, żeby móc poukładać sobie pewne rzeczy i ruszyć do przodu, dokonać wyboru. Czy ta praca jest odpowiednia dla mnie, czy ja się tam dobrze czuję na tyle, żeby tam zostać. Może czas na nowe, czas na zupełnie Po prostu czas zmienić pracę, bo w pracy, w której jesteście dotychczas, no, nie czujecie się dobrze. I w momencie, moi drodzy, kiedy sobie już poukładacie pewne rzeczy, a poukładacie sobie, dokonacie tego wyboru, znajdziecie w sobie taką równowagę i znajdą się odpowiedzi na pytania, które was też męczyły. I ruszycie do przodu z kreatywnością. Znajdziecie sobie inną pracę, lepszą, bardziej opłacalną, w której będziecie spełnieni i poczujecie taką lekkość, że możecie się rozwijać, bo to was blokuje tutaj troszeczkę. Ta praca, w której się teraz realizujecie. Kierujcie się, moi drodzy, intuicją. Słuchajcie swojej intuicji, to co ona wam podpowiada. Pamiętajcie, to, co podpowiada intuicja, jest zawsze słuszne. Chociaż nie każdy niestety potrafi słuchać. <laughs> Ale intuicja będzie wam podpowiadała, jakiego wyboru dokonać. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o kwestię pracy, to wy podejmiecie decyzję o odejściu od tej pracy. Tak mi to jakoś tutaj przychodzi. I zaczniecie coś nowego. Podejmiecie decyzję o odejściu z pracy, bo wy tam się już nie czujecie spełnieni. Tam jest uzależniające coś lub ktoś. Wy potrzebujecie rozwinąć skrzydła, ale te skrzydła macie w tym momencie takie troszeczkę powiązane. W momencie dokonania wyboru i przemyślenia sobie pewnych rzeczy, wy odejdziecie od tej pracy. Znajdziecie sobie inne zajęcie, które was będzie spełniać. Będziecie się czuć spełnieni, kreatywni, szczęśliwi. Intuicja wam podpowie bardzo dużo rzeczy. Słuchajcie, moi drodzy, intuicji, bo przed wami są takie nowe perspektywy. Nie bójcie się, idźcie z odwagą w to nowe. Tak samo jest w kwestii związkowej. Coś tutaj powoduje, że ktoś powoduje tutaj, że zaczynają się w was bardzo duże wątpliwości. Czy w tej relacji ja się spełniam? Czy ja się czuję dobrze w tej relacji? Czujecie takie związanie, spętanie. A tak naprawdę to nie jest to, czego wy oczekujecie. To nie jest to, czego wy chcecie, bo wy wiecie, czego chcecie.
Bo w relacji już czujecie przygnębienie, już czujecie zmęczenie, rozczarowanie. To nie było to, mam wrażenie, czego się spodziewaliście. Może ta osoba, z którą jesteście, powoduje, że ona was wręcz uzależnia od siebie, tak? Mimo tego, że jest niedojrzałość emocjonalna, ale coś w tej osobie jest takiego, że wy nadal jesteście z tą osobą, tak? Ma to coś, ale wy się zaczynacie dusić. No, wy się zaczynacie dusić i jest potrzeba przemyślenia sobie. Ja chcę być szczęśliwy, ja chcę być stabilny emocjonalnie, a nie być uzależniony od kogoś, tak? I ograniczany w pewien sposób. Dlatego jest potrzeba podjęcia, dokonania wyboru, tak? Bo jeżeli wybór, moi drodzy, który stoi przed wami, też nie będzie taki łatwy, tak? Ale decyzja należy do was. Czy na pewno chcecie się realizować w relacji, chcecie być w relacji, która nie sprawia, że czujecie się szczęśliwi? No nie sądzę, bo wy wiecie, czego chcecie. Na horyzoncie też w momencie podjęcia tego wyboru, na horyzoncie może pojawić się jeszcze ktoś, tak? Który spowoduje w was, który odkryje w was taką pewną rzecz waszą, waszej osoby, o której nawet nie miałyście pojęcia. I wy pójdziecie w to, kochani. Wy pójdziecie w to, bo intuicja tam tak wam będzie podpowiadała, żeby w to pójść. I zaczniecie coś nowego, coś zupełnie innego niż dotychczasowa relacja. Wy już dobrze będziecie wiedzieć, czego to dotyczy. Także, moi drodzy, tak to się przedstawia w kwietniu. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.